Liga Mistrzów tuż, tuż, no i z tego też powodu przygotowaliśmy dla Was taśmę na dzisiaj oraz jutro. Zapraszam do oglądania. Cześć wszystkim, Seba z tej strony, witam Was ponownie na kanale Betside. Dzisiaj przychodzę do Was z tasiemką, która jest rozłożona na dzień dzisiejszy oraz dzień jutrzejszy, w której będą spotkania na Ligę Mistrzów oraz nie tylko. Poprzedni nasz kupon niestety się nie zazielenił, zabrakło jednego spotkania, były to niestety rożny wisienek, które w tym spotkaniu postanowiły ich nie zrobić. Nic z tym niestety nie poradzimy, ale walczymy dalej. No i dzisiaj na pomoc przychodzą ochotnicy z naszej grupy facebookowej Betside. Także dzisiaj kupon jest złożony przez nich, no i ja też swoje 5 groszy dorzuciłem, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale zanim do kuponu przejdę, chciałbym Wam opowiedzieć o bukmacherze, u którego postawiliśmy dzisiejszy kupon, jaką ma promocję oraz jak to wygląda u innych bukmacherów. Jak będziecie też zainteresowani, no to wiadomo, że link będzie podany w opisie. Także przejdę najpierw do tego. A więc jeżeli o głównej promocji mowa, trzeba założyć konto w Totalbecie z kodem BETSIDE lub z jednego z linków, który jest podany w opisie. Jeden jest na gol Realu, drugi jest na gola City. W trakcie rejestracji trzeba wyrazić zgody marketingowe, wpłacić minimum złotówkę, maksymalnie do 334 zł. Złotówkę użyjesz do zagrania bramki jednej z drużyn, resztę możesz wykorzystać na 3 zakłady bez ryzyka ze zwrotem na konto główne po 111 zł każdy. Wymóg to minimum 2 zdarzenia na kuponie. Za dokładnie złotówkę zagraj bramkę City lub bramkę Realu. Jeśli Twój zakład wejdzie, 176 zł trafi na Twoje konto główne. Także to jest ta główna promocja, na której gramy kupon. A teraz przejdę do innych promocji, które są też przygotowane na nadchodzącą Ligę Mistrzów. W Superbecie jest 300 zł bonusu za gola Realu lub gola City do wyboru. W Forbecie jest 300 zł bonusu za wygraną Realu lub City, też jest do wyboru. W eToto jest 200 zł freebetu za BTTS w meczu. W STS-ie jest 200 zł bonusu za gola Realu lub City, też do wyboru. W Betfanie jest 300 zł freebetu za faul na Winim, a Fortuna daje 300 zł za bramkę Realu lub City, też do wyboru. Jeżeli jesteście zainteresowani promocjami u tych bukmacherów, może u nich nie macie konta, wszystkie linki są podane w opisie, albo jeden link zbiorczy do wszystkich promocji, które są opisane na naszej stronie betside.pl. Przejdźmy dalej do naszego kuponu. A więc przechodząc do przedstawienia taśmy, którą mam tutaj przygotowaną od chłopaków i jedno spotkanie też mam od siebie. Także przejdźmy do spotkania, które otwiera nasz kupon. Będzie to propozycja od Daniela. Daniela możecie kojarzyć z naszej grupy, głównie z propozycji tenisowych. Tym razem tenisa nie zaproponował, gdyż według niego nie było nic ciekawego na wtorek oraz środę. Daniel zaproponował pierwszą ligę chińską i uwaga, gospodarze po 4 kolejkach mają komplet punktów. Machina nie jest do zatrzymania aktualnie. Dzisiaj przystępują do pojedynku z dołem tabeli drużyną z Wuhan, którzy po 4 kolejkach mają tylko 3 punkty i 8 straconych goli. Daniel liczy mocno, że Szanghaj podtrzyma zwycięską passę i będzie w swojej lidze Kto wie, drugim Leverkusen. Drugie spotkanie będzie od Patryka. Patryka na pewno znacie, kojarzycie, a można powiedzieć jest ekspertem od naszych AKO na Bundesligę, jak i też Championship. No i właśnie dzisiaj idziemy w tym kierunku, czyli BTTS w meczu Championship i to, co Patryk dla nas przygotował. Coventry walczy jak tylko może o walkę w barażach do Premier League. Mając rozegrane jedno spotkanie mniej, stracą tylko 2 punkty do miejsca umożliwiającego im te play-offy. Ich forma pozwoli im powalczyć z mocniejszym Southampton, które także prawdopodobnie wystąpi w barażach. Coventry ma aktualnie najlepszą serię 5 spotkań ze wszystkich ekip tej ligi, no i obie drużyny są overowe, więc BTTS w tym meczu zdaje się być wielce prawdopodobny. Trzecia propozycja będzie od Dominika. Dominika możecie kojarzyć z bardzo wyspecjalizowanych propozycji, zazwyczaj pojedynczych, czasami dubelków. No i Dominik proponuje Real z remisem. Jeśli królewscy myślą o korzystnym wyniku dwumeczu, no to obowiązkiem jest pozyskanie zaliczki w Madrycie, gdzie są niepokonani od 29 spotkań. Warto wspomnieć, że Real Madryt ostatnie spotkanie zagrał 8 dni temu, kiedy to Manchester City przez ten czas rozegrał aż 3 spotkania. I Dominik uważa, że będzie miał to wpływ na losy pierwszego spotkania z tego dwumeczu. Czwarta propozycja jest od naszego Martineza, czyli naszego mistrza tasiemek, jak i też specjalisty tenisowego oraz hokeja na lodzie. Maciek poszedł w typ na Ligę Mistrzów. Spodziewa się on bardzo twardego spotkania. Obrona Bayernu na ten moment jest w strasznym dołku, no i nie prezentują wysokiego poziomu, są po prostu do ogrania. Jeśli Bayern chce utrzeć nos Arsenalowi, no to musi iść po prostu na otwartą wymianę ciosów, co po prostu otworzy ich tyły. A no i 3 bramki przy takim założeniu wpadają na spokojnie, no i tego się trzymajmy. Piąta propozycja będzie od Kuby. Kubę warto śledzić na Twitterze, a ostatnio daje bardzo fajne propozycje dubelków, trupelków, czy jakieś niszowe ligi. Bardzo fajne też kupony gra, jeżeli chodzi o sporty walki, także polecam znaleźć go na naszym Twitterze. Często z konta Betside są po prostu podawane dalej. Tymczasem Kuba zaproponował też typ piłkarski, dokładnie Leeds Sunderland. Leeds jest drużyną, która bije bardzo dużo rożnych, a co doskonale pokazują ich ostatnie mecze. Jest to mocny kandydat do wejścia do Premier League, a ten mecz rozgrywają u siebie, no i z pewnością będą chcieli przycisnąć Sunderland, który jest w kiepskiej formie, no i tym samym powinni nabić dużo więcej rogów niż rywale. Szóstą i przedostatnią propozycją będzie spotkanie od Adama. Adam zna się bardzo dobrze na piłce azjatyckiej. Jeżeli poglądacie na naszą grupę na Facebooku, no to wiecie, że Adam zazwyczaj z rana wrzuca dubelki albo single. Są to bardzo ciekawe propozycje, które też często siadają. Mamy mecz rewanżowy w ćwierćfinale Ligi Mistrzów CONCACAF. Spotkanie mistrza MLS z wicemistrzem MLX. Od dawna rozgrywki Ligi Mistrzów są zdominowane przez ekipy z Meksyku. Według ekspertów wysoce prawdopodobny jest scenariusz, że w tej edycji już w półfinałach będą wyłącznie drużyny z Meksyku. Honoru ma bronić właśnie Columbus Crew, jednak ich forma nie zapowiada niczego dobrego. Męczarnie w poprzedniej rundzie z Houston Dynamo, dosadna porażka w lidze ze słabiutkim Charlotte, jedynie remis z miernym DC United nie pozwalają na optymistyczne myślenie. Tym bardziej, że przed rewanżem Columbus Crew nie wypracował sobie żadnej zaliczki. Zakładamy, że na własnym stadionie drużyna z Meksyku przechyli szalę awansu na własną stronę, dlatego gramy awans Tigres. No i ostatnia propozycja, która zamyka nasz kupon, jest to Liga Japońska rozgrywana w środę o godzinie 12. No i jest to typ Ode mnie. Zagrałem pierwszą ligę japońską. Zagrałem siódmą Yokohamę, która podejmuje u siebie 12. Gambę Osakę. Patrząc na obecną formę gospodarze, grają bardzo dobrze u siebie. W ciągu ostatnich 5 spotkań przegrali tylko raz, gdzie Gamba na wyjazdach najlepiej sobie nie radzi, głównie remisuje i też nie zdobywa dużo bramek. No i jeżeli też spojrzymy na ich head to head, no to zobaczymy, że w roku 2023 gospodarze wygrali podwójnie, no i liczę na powtórkę ze strony Yokohamy, no i ich pierwsze zwycięstwo przeciwko Gambie w roku 2024. A jednak dla bezpieczeństwa idę w wina z podpórką, gdyż tak jak wspominałem, Gamba na wyjazdach lubi remisować, nawet bezbramkowo, także tutaj też taką opcję zakładamy. Jednak uważam, że Yokohama po prostu zdominuje to spotkanie, no i nie będzie większego problemu. No i dla przypomnienia, wszystkie artykuły związane z promocjami znajdziecie w opisie naszego materiału. Polecam tam zajrzeć, wejść, przeczytać, może akurat znajdziecie coś dla siebie do założenia konta, do skorzystania z jakiejś fajnej promocji. Pamiętajcie o łapce w górę, komentarze oraz subskrypcję na naszym kanale, by po prostu być na bieżąco. A teraz przed zakończeniem konkurs. I co mamy dzisiaj dla Was w konkursie? Trzeba podać dokładną liczbę fauli w spotkaniu Atletico Madryt-Borussia Dortmund. No i 6 najszybszych osób może liczyć na freebeta o wartości 20 zł. Także to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć. Powodzenia!